Cześć! Google po cichutku pod koniec września wprowadziło nową funkcję tworzenia awatarów nazwaną ilustracjami Google. Na razie ta funkcja jest dostępna tylko i wyłącznie na urządzenia z Androidem, ale wkrótce pewnie się to zmieni i dotrze również na urządzenia z iOS. Dotychczas tworzenie własnego dostosowywanego awatara było zarezerwowane na przykład dla użytkowników Facebooka oraz innych aplikacji, systemów czy środowisk. Od teraz możesz wykonać go również w Google. Jest to doskonała alternatywa dla użytkowników, którzy wolą nie używać osobistych zdjęć jako zdjęć profilowych. Możesz to zrobić dzięki kilku prostym krokom, które możesz wykonać, aby utworzyć własne zdjęcie profilowe w ilustracjach Google. W końcu Google pozwala na nieco większe odzwierciedlenie naszej osobowości w swoim środowisku. Ok, zaczynamy. Tak jak wspomniałem, przynajmniej na razie do utworzenia naszego awatara będziemy potrzebowali urządzenia z Androidem i oczywiście konta Google. Niestety obecnie nie ma możliwości również zmiany awatara poprzez ilustrację Google z poziomu komputera z Windowsem. Logujemy się na smartfonie z Androidem i otwieramy na przykład Gmaila lub inną aplikację Google. Naciskamy swoją obecną ikonę w prawym górnym rogu, aby otworzyć swoje konto. Jeśli nigdy wcześniej nie ustawiałeś obrazu, będzie to domyślna litera na jednolitym kolorowym tle. Dotknij ikonę zdjęcia, aby wyświetlić swoje zdjęcie profilowe. Teraz naciśnij Zmień, dodaj zdjęcie profilowe. Możesz przeglądać dostępne obrazy według kategorii lub wyszukać określony typ obrazu, taki jak na przykład podróże, zwierzęta, kwiaty i inne. Następnie wybierz obraz, a gdy znajdziesz ten, który Ci się spodoba, będziesz mógł rozpocząć jego edycję. Jeśli naciśniesz przycisk wstecz, wszystkie zmiany zostaną utracone. Miej to na uwadze, jeżeli wycofasz się z edycji obrazu bez zapisywania. Możesz edytować swój awatar według własnych tak naprawdę upodobań. Masz możliwość dostosowania palety kolorów między czterema domyślnymi paletami lub możesz wybrać określone części obrazu, aby indywidualnie dopasować kolory. Jest również możliwość przycinania, zmieniania rozmiaru czy położenia obrazu. Gdy skończysz edycję, naciśnij po prostu zapisz jako zdjęcie profilowe i gotowe. Koniec z nudnymi literami zamiast zdjęć profilowych w Google. A jak Wam podoba się funkcja tworzenia awatarów zamiast zdjęć profilowych czy tych literek na kolorowych tłach? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod filmem. Aha, no i dajcie znać, czy w ogóle zauważyliście, że ta funkcja została wprowadzona. Klikajcie przycisk subuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Klikajcie też dzwonek, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Dziś już Wam dziękuję za oglądanie, no i pozdrawiam.